12 miesięcy, setki wydarzeń. To był Rok Wazowski w Zamku Królewskim w Warszawie. Odwiedziło nas ponad 1 000 000 zwiedzających. Do zobaczenia było aż 5 wystaw czasowych. Ten rok to także wiele wydarzeń kulturalnych i edukacyjnych. Wszystko dzięki ponad 300 osobom, które pracowały przy organizacji Roku Wazowskiego. Czas na szczegóły naszych działań. W 2019 roku minęło dokładnie 400 lat od ukończenia przebudowy zamku przez Zygmunta III Wazę. By uczcić tę wyjątkową rocznicę, przez cały rok wazowski w zamku odbywały się poświęcone temu wydarzeniu wystawy. Król się żeni, rolka sztokholmska, skarb Zamku Królewskiego w Warszawie. Rządzić i olśniewać. Klejnoty i jubilerstwo w Polsce w XVI i XVII wieku. Poczet królów Polski. Wizerunki władców na medalach i monetach. 36 razy Rembrandt. Świat polskich wazów. Przestrzeń, ludzie, sztuka. Rok Wazowski to także otwarcie dolnych ogrodów zamkowych, które szybko stały się jednym z ulubionych miejsc warszawiaków i turystów. W ciągu Roku Wazowskiego odwiedziło je ponad 500 000 osób.
Sztuka, a obok niej muzyka. 2019 rok obfitował również w koncerty i wydarzenia dla melomanów. Wszystkie cieszyły się ogromną frekwencją i wzbudzały pozytywne reakcje słuchaczy. Zamek Królewski w Warszawie to instytucja niestroniąca od komunikacji poprzez media społecznościowe takie jak Facebook czy Instagram. Nasze profile obserwują dziesiątki tysięcy osób, które żywo reagują na informacje o działaniach zamku. Obecnie jesteśmy również w przestrzeni miejskiej. O wydarzeniach informują citylighty, plakaty, banery, reklamy w prasie, a nawet w pociągach czy komunikacji miejskiej. Wzmianki o zamku można także odnaleźć na wielu portalach internetowych. Wiedzę o naszej instytucji szerzymy również dzięki wydarzeniom plenerowym. W tym roku były to m.in. zabawa Puzzle na plac, układamy rolkę sztokholmską, pokój zagadek Zaginione klejnoty Wazów i gry miejskie, rozgrywka o tron oraz Otwórz skarbiec Wazów. W minionym roku w zamku odbyło się również wiele wykładów, konferencji i sesji naukowych związanych z organizowanymi przez nas wystawami. Wszystkim wydarzeniom towarzyszyły seminaria naukowe, dzięki nim można było pogłębić wiedzę o prezentowanych obiektach. Edukacja to również silny aspekt naszych działań. Spotkania dotyczące historii zamku, specjalne warsztaty i wykłady dla dorosłych i dzieci to wydarzenia, których nie brakuje przy Placu Zamkowym 4. By odwiedzający Zamek Królewski mogli zachować swoje wspomnienia z Roku Wazowskiego, również w formie materialnej przygotowaliśmy kilkanaście gadżetów związanych z naszymi wystawami. Dla szerszej publiczności Poczta Polska przygotowała wyjątkowy, okazjonalny znaczek 400 lat Zamku Królewskiego w Warszawie. Nasza kolekcja wyjątkowych obiektów wciąż się powiększa. Tak prezentuje się część z tych, które pojawiły się w zamku w minionym roku. Tak wyglądał Rok Wazowski w Zamku Królewskim w Warszawie. Przez 12 miesięcy gościliśmy tysiące osób, które odkrywały na nowo naszą instytucję. Nie brakowało uśmiechu, zachwytu i spotkań ze sztuką na najwyższym poziomie. To wszystko nie byłoby możliwe, gdyby nie nasi partnerzy i patroni, którym serdecznie dziękujemy za wsparcie.
Zamek Królewski w Warszawie. Sztuka, kultura, dziedzictwo.